Cześć dziewczyny, z tej strony Oliwia i witam Was w najnowszym filmie. Będzie on w pełni poświęcony takim letnim nowościom ubraniowym, które trafiły do mnie w ostatnim czasie. Na sam koniec filmu będę również miała dla Was informację o konkursie, w którym będziecie mogły wygrać aż 6 voucherów, każdy o wartości 100 zł do wykorzystania właśnie w jednym ze sklepów, z których ciuszki Wam właśnie za moment pokażę. Jeśli jesteście zainteresowane nowinkami bądź konkursem, to zapraszam Was do dalszego oglądania. Zanim jeszcze pokażę wszystkie nowości, chciałabym Wam bardzo, ale to bardzo podziękować, ponieważ film o trikach modowych przekroczył 50 tysięcy wyświetleń. Przyznam szczerze, że jest to dla mnie naprawdę niewyobrażalna ilość. Nie sądziłam, że ten film spotka się z tak dużą aprobatą i zainteresowaniem z Waszej strony. Jestem przekonana, że na 1 000 000% będę kontynuowała tą serię, a kolejnej części możecie się najprawdopodobniej spodziewać już w przyszłym tygodniu. Rozpocznę od sklepu H&M, a dokładniej od tej rzeczy, którą mam obecnie na sobie, ponieważ o tą bluzkę pytałyście mnie już na moich kanałach social media. No i właściwie jak to ja dorwałam ją praktycznie w ostatnim momencie, wchodząc do przymierzalni, ponieważ moją uwagę przykuł jej przecudowny kolor. Jest ona w kolorze takiego pudrowego różu, delikatnie przybrudzonego. Jest to kolor bardzo dziewczęcy, bardzo delikatny. Ogromnym atutem tej bluzki jest jej wiązanie, ponieważ nie jest tu widoczny biustonosz. Jest to naprawdę ogromny plus, ponieważ tego typu sznurowane bluzki mają to do siebie, że często tutaj właśnie ten biustonosz wystaje i nie prezentuje się to w wielu wypadkach zbyt schludnie. Co do tej bluzeczki, to ma ona taką średnią długość, nie jest ani crop topem, nie jest ani długą bluzką. Jej koszt to niecałe 40 zł, jest bardzo przylegająca, a w związku z tym podkreśla w fajny sposób kobiece kształty. W H&M zdecydowałam się także na zakup tych oto trampek typu slip-on w kolorze białym, na takiej dość konkretnej podeszwie gumowej. Miałyście już okazję widzieć przy okazji tego filmu o podstawach wiosennej garderoby. Ich pierwotna cena to 80 zł, ja jednak zakupiłam je ze zniżką po zapisaniu się do H&M Club i zapłaciłam za nie 64 zł. Myślę, że ta gruba podeszwa jest naprawdę ich ogromnym atutem, ponieważ w połączeniu ze spodniami np. 7/8 w świetny sposób wysmuklają one nogi. Wiem, że białe buty są dość problematyczne, ja jednak po prostu nie mogłam im się oprzeć, ponieważ jakoś tak ubzdurałam sobie i postanowiłam, że w tym sezonie wiosna, lato muszę mieć jakieś białe buty w swojej garderobie. Kolejną rzeczą, którą mam Wam do pokazania, jest sukienka z Zary w kolorze ecru, rozkloszowana, odcinana na wysokości talii, posiadająca głęboki dekolt z tyłu, zapinana na zamek.
Zazwyczaj tego typu sukienki wymagają od nas nienoszenia biustonosza. W wypadku tej sukienki nie stanowi to jakiegokolwiek problemu ze względu na teksturę materiału, z którego jest ona wykonana, ponieważ jest on nieprześwitujący i nie będzie widoczne absolutnie nic, nie musicie się naprawdę o to martwić. Co więcej, chciałabym Wam również zwrócić na coś bardzo istotnego uwagę, ponieważ dzięki temu kawałkowi materiału, dzięki temu przeszyciu nie musimy się również martwić, że cokolwiek nam będzie wystawać po boku, ponieważ ten materiał tutaj jest bardzo przylegający. Sukienka jest zapinana również na szyję, tutaj na takie guziczki. Została zakupiona jakiś tydzień temu za 119 zł i była ona zakupiona z przeznaczeniem na wyjście w połączeniu z jakimiś szpilkami, ale powiem Wam, że zdałam sobie sprawę, że będzie się ona prezentowała równie genialnie w połączeniu z jakimiś sportowymi butami. W dzisiejszym haulu mam Wam także do pokazania dwie pary butów ze sklepu Dis24 i pierwsze to biało-czarne espadryle wykonane z takiej ekoskóry, niesamowicie wygodne. Ja co roku stawiam właśnie na tego typu wygodne obuwie na ten sezon wiosenno-letni, ponieważ jakby ktoś kazał mi zdecydować, czy do końca życia chcę chodzić w szpilkach, czy w takich oto wygodnych butach, z pewnością bym na nie postawiła. Jeśli śledzicie mój kanał, to z pewnością nie mogła Wam umknąć informacja na temat tego, że jestem wprost zakochana w wiązanych butach, dlatego drugą parą, jaką mam Wam do pokazania, są sandały w kolorze czarnym, wykonane z takiej imitacji zamszu na słupku, naprawdę bardzo wygodne. Ich koszt to 99 zł. Powiem Wam, że wytrzymałam w tych butach dosłownie 10 godzin, a miałam je na nogach pierwszy raz i mnie w ogóle nie obtarły, więc naprawdę duży, duży plus dla nich. Teraz chciałabym Wam pokazać kilka ubrań ze sklepu moodo i tak to właśnie w tym sklepie będziecie mogły wykorzystać vouchery, które będą do wygrania na moim kanale YouTube oraz innych kanałach social media, ale informacje o konkursie przekażę w dalszej części filmu. Przyznam Wam szczerze, że nigdy wcześniej nie miałam okazji zweryfikowania jakości tych rzeczy, oceny ich i bardzo się ucieszyłam, że otrzymałam taką możliwość, że po prostu mogłam dokonać zamówienia i wybrać sobie kilka rzeczy z tego sklepu. Zdecydowałam się głównie na tak zwane basiki i pierwszym basiciem, który mam Wam do pokazania, jest czarny, prościutki, bardzo klasyczny t-shirt z takim okrągłym dekoltem i jest on o takim kroju bardziej oversize'owym. Drugą rzeczą, którą mam Wam do pokazania, jest taka bluzeczka również oversize'owa w kolorze złamanej bieli z dekoltem również okrągłym, posiadająca taki rękaw długości 3/4. Jeszcze nie miałam okazji jej nosić, ale czuję, że jest wykonana z bardzo przyjemnego, delikatnego, takiego mięciutkiego materiału. Rzeczą, którą również zamówiłam sobie ze sklepu moodo, jest taki szary, można powiedzieć marmurkowy golfik bez rękawów, bardzo przylegający, więc fajnie podkreślający kobiece kształty. Co więcej, jest to golf wykonany z takiego prążkowanego materiału.
I muszę Wam powiedzieć, że bardzo podoba mi się ta właśnie taka delikatna szarość. Teraz pora na kolejne dwa basiki. Pierwszy to taka biała koszula, właściwie tuniko sukienka, można by powiedzieć, z długim rękawem, ale istnieje oczywiście możliwość podwinięcia go. Koszula posiada tutaj takie kieszonki na wysokości biustu. Fajnie wygląda, rozpięta i tutaj właśnie z takim głębszym dekoltem. Jest wykonana z takiego bardzo, bardzo fajnego letniego materiału, a jej kolor to złamana biel. Z pewnością ładnie będzie się prezentować w połączeniu z jakimś paskiem przewiązanym na wysokości talii. Ostatnim basiciem jest biało-czarna sukienka w poziomie paski typu mini z okrągłym dekoltem i z rękawem o takiej dość specyficznej długości, ponieważ sięga on do łokcia. Sukienka jest fajnie wytaliowana, a co za tym idzie podkreślająca kobiece kształty, wykonana z dość elastycznego materiału, który fajnie przylega. Zdecydowałam się również na coś w stylu retro. Mój wybór padł na czarną sukienkę w białe groszki z okrągłym dekoltem, tutaj z takimi podwinięciami materiału na rękawach. Posiada ona ściągacz na wysokości talii, w związku z czym fajnie ją podkreśla. Kieszonki. Ten materiał jest bardzo przyjemny. Myślę, że sukienka będzie stanowiła wprost idealny wybór na takie letnie dni, gdy nie chcemy właśnie zakładać na siebie niczego przylegającego, a postawić na coś luźniejszego, co nie będzie nas w żadnym stopniu opinać. I ostatnią rzeczą, którą mam Wam do pokazania w dzisiejszym filmie, jest po prostu mój strzał w dziesiątkę z tego sklepu. Tym strzałem jest jeansowy kombinezon ze ściągaczem na wysokości talii, zapinany na guziczki. Tutaj posiada również wiązanie oraz kieszonki. Ma dekolt również okrągły i jest bez rękawów. I tutaj mogę Wam już powiedzieć, bo miałam go ubranego kilkukrotnie, jestem mega zadowolona, jest niesamowicie wygodny i dosłownie, tak jak tamta poprzednia sukienka w stylu retro, będzie idealny na letnie dni, ponieważ w ogóle nie opina, jest naprawdę mega wygodny. Co więcej, naprawdę spodobał mi się ten błękit jeansu. Jest bardzo taki delikatny i jak najbardziej w moim stylu. Można powiedzieć, że dzisiejszy film dobiega końca, ponieważ nie mam Wam już do pokazania jakiejkolwiek rzeczy, ale za to nareszcie mogę Wam przedstawić informacje o konkursie. Tak więc do wygrania będzie aż 6 voucherów, każdy o wartości 100 zł do wykorzystania na zakupy w sklepie moodo. 3 vouchery będą do wygrania na YouTubie oraz kolejne 3 vouchery będą do wygrania na moim Instagramie oraz na moim Facebooku. Ale skupmy się teraz na YouTubie. Co macie zrobić, aby wziąć udział w konkursie? Otóż zasubskrybujcie mój kanał, no i napiszcie w komentarzu, bez jakiego elementu garderoby czy rzeczy nie wyobrażacie sobie nadchodzącego lata. Jestem mega ciekawa Waszych odpowiedzi, a 3 najciekawsze, najbardziej kreatywne nagrodzę właśnie voucherami o wartości 100 zł. Konkurs trwa 10 dni.
A wyniki będziecie mogły poznać w komentarzu pod tym filmem. Oczywiście możecie również zwiększyć swoje szanse na wygraną i wbić na moje kanały social media i wziąć udział w konkursie również na Instagramie czy na Facebooku. Wszystkim zainteresowanym życzę powodzenia. Dokładne informacje o konkursie znajdziecie w opisie pod tym filmem. Zachęcam Was także do zajrzenia na fanpage'a oraz na Instagrama moodo i zapoznania się z ich asortymentem. Jestem przekonana, że coś Wam się spodoba. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Standardowo, jeśli film Wam się spodobał, dajcie mi łapkę w górę. Napiszcie też w komentarzu, które rzeczy przypadły Wam do gustu, a które niekoniecznie. Oczywiście zachęcam Was także do subskrypcji mojego kanału, no i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!
I know. I held you in my arms till the light came up. Do you remember that? Do you remember that song?
Yeah, I do.
Remember that song?